Nazywam się Nizara Das i od lat próbuję zrozumieć, w którym momencie moje życie zaczęło przypominać opuszczony korytarz, w którym echo moich kroków brzmiało głośniej niż jakikolwiek głos wsparcia. Zawsze miałam wrażenie, że w moim domu rządziła jakaś niewidzialna zasada hierarchii, w której moje istnienie było jedynie przypisem, niepotrzebnym dopiskiem na marginesie cudzego życia. Dorastałam ucząc się, że milczenie jest bezpieczniejsze niż prawda, że ból nie był czymś do naprawy, a jedynie czymś, co należało ukryć. Nigdy jednak nie przypuszczałam, że to samo milczenie stanie się bronią, która o mało mnie nie zniszczyła. Te tamtej nocy, choć minęło już tyle czasu, wciąż słyszę każdy szczegół niczym powtórkę dawno skazaną na zapomnienie. Budzi mnie najpierw chłód, potem dziwne napięcie w powietrzu, jakby cały dom wstrzymał oddech. Jeszcze zanim otworzyłam oczy, czułam, że coś jest nie tak, że ciemność nie była zwykłym mrokiem nocy, ale raczej czymś cięższym, gęstszym, wręcz nienaturalnym. Pamiętam wrażenie, jakby ściany obserwowały mnie z podejrzliwą cierpliwością, jakby czekały na coś, o czym ja jeszcze nie wiedziałam. To nie miał być zwykły moment strachu, lecz początek czegoś, co miało zmienić każdą definicję rodziny, zaufania i sprawiedliwości. Zanim poczułam ostrze, poczułam spojrzenie, pełne czegoś dziwnego, nieznanego, jakby mój przyrodni brat nie był już tą samą osobą, którą znałam. Nigdy nie darzył mnie sympatią, to prawda, ale tamtego ranka jego obecność przypominała bardziej cień niż człowieka. Kiedy ból rozlał się po moim ciele, wszystko stało się nierzeczywiste, zniekształcone, jakby moje życie zostało nagle zamknięte w obrazie namalowanym drżącą ręką. Najgorsze nie było jednak ostrze, ani krew, ani przerażenie, które wynikło z faktu, że to działo się naprawdę. Najgorsze było to, co usłyszałam chwilę później. Śmiech. Śmiech moich rodziców, lekki, prawie rozbawiony, jakby to był tylko teatr, a ja jedyną aktorką, która nie znała scenariusza. Tamten dźwięk był jak kolejny cios, bardziej dotkliwy niż ten fizyczny. W ich śmiechu było coś, czego nie potrafiłam wtedy nazwać, coś, co wracało do mnie w snach przez kolejne miesiące. Zrozumienie przyszło dopiero później, kiedy wszystko zaczęło układać się w logiczną, choć przerażającą całość. Kiedy leżałam na podłodze w półmroku, próbując skupić się na oddechu, czułam, jak zimno podłogi przechłodziło moje ciało, a strach trząsł mną jak przedmiotem bez wartości. Chciałam krzyczeć, ale każdy dźwięk więzł mi w gardle, jakby moje własne ciało przestało mi ufać. Nigdy nie sądziłam, że człowiek może czuć się jednocześnie tak obecny i tak niewidzialny. W tamtej chwili moje myśli rozpadały się na kawałki, a każde drżało z innego powodu. Strachu, bólu, niezrozumienia i czegoś jeszcze. Czymś w rodzaju intuicji, że ta noc była tylko konsekwencją historii, która zaczęła się na długo przed nią.
Dom, w którym dorastałam, miał swoje własne zasady fizyki. Ściany były cienkie, ale rozmowy zawsze grube od niedomówień. Wspomnienia pełne były nieobecności, wymuszonych uśmiechów i spojrzeń, które trwały sekundę za długo. Moja matka była mistrzynią w sztuce ignorowania mnie z elegancją, która mogłaby uchodzić za talent. Mój ojciec nie był zły, po prostu nieobecny, jakby emocjonalnie wyszedł z domu, zanim ja się w ogóle pojawiłam na świecie. A mój przyrodni brat. On był jak cień, którego nikt nie zapraszał, ale który zawsze znajdował sposób, by usiąść dokładnie w przejściu. Przez lata myślałam, że to wszystko to tylko skomplikowana forma rodzinnego chłodu. Teraz wiem, że to było coś więcej, coś jak z góry ustalone role, w których każdy z nas grał swoją część, niezależnie od tego, czy chciał, czy nie. Tamtej nocy role te ujawniły się w najczystszej, najbardziej brutalnej postaci. A ja byłam tą, którą najłatwiej było zranić, bo nikt nie wierzył, że mój ból zasługiwał na głos. Jednak był w tym wszystkim pewien paradoks. Mimo całego przerażenia poczułam wtedy w sobie coś, o co nigdy siebie nie podejrzewałam. Jakby w chwili, gdy moje życie było najbliżej śmierci, mój instynkt rozświetlił się jak zimne światło latarni w środku burzy. Zrozumiałam, że jeśli chcę przetrwać, muszę zapamiętać każdy szczegół, każdy kąt pokoju, każde drżenie powietrza, każdy gest, każdy cień. Musiałam zapisać tę noc w pamięci tak dokładnie, jakby później miała stać się dowodem w sprawie, której jeszcze nie znałam. I tak właśnie było. Ta noc, jej zapach, jej echo, jej ból stały się początkiem wszystkiego. Sędzia, wyrok, prawda, która miała wyjść na jaw, to wszystko przyszło później. W tamtej chwili miałam tylko ciszę, ciemność i świadomość, że coś, co miało być rodziną, rozpada się przede mną jak pękająca tafla szkła. A kiedy szkło pęka, nie ostrzega, tylko rani. Nie wiedziałam jeszcze, że to dopiero początek. Że to, co inni zdołali ukryć przez lata, miało wyjść na światło dzienne w sposób, którego żadne z nas nie było w stanie przewidzieć. Że sprawiedliwość, której nigdy nie spodziewałam się otrzymać, zbliżała się nieubłaganie, krok po kroku, jak echo, które wraca, nawet jeśli ktoś próbuje je zagłuszyć. Wtedy byłam tylko dziewczyną leżącą na zimnej podłodze o drugiej nad ranem. Ale wkrótce miałam stać się kimś więcej, świadkiem, dowodem i w końcu prawdą, której nikt nie zdołał już zatrzymać. Kiedy otworzyłam oczy w szpitalnej sali, świat wyglądał, jakby ktoś zamalował go cienką warstwą przezroczystego szkła. Wszystko było wyraźne, ale jednocześnie nierealne, zbyt sterylne, zbyt precyzyjne, jakby ten pokój istniał poza czasem.
Leżałam w łóżku, a nad moją głową pulsowało światło jarzeniówek, zimne, nieprzyjazne, wnikające w najgłębsze warstwy skóry. Przez chwilę byłam przekonana, że to kolejny koszmar, że zaraz znów obudzę się na podłodze mojego pokoju, wśród cieni i drżenia strachu. Ale ból, który wciąż tętnił we mnie jak echo, przypomniał mi, że to, co się wydarzyło, było prawdziwe. Wszystko było prawdziwe. Czułam szwy na boku, jakby ktoś wyrysował na mojej skórze ścieżkę prowadzącą do czegoś, czego nie chciałam jeszcze zrozumieć. Nie pamiętałam, jak tu trafiłam, kto zadzwonił po pomoc, ani kiedy straciłam przytomność. Pamiętałam jedynie to spojrzenie mojego przyrodniego brata, martwe, puste, jakby w jego oczach nie było już człowieka. I śmiech rodziców, który ścigał mnie nawet tutaj, wśród sterylnych białych ścian, jakby ten dźwięk mógł przedostać się przez każdy mur. Próbowałam podnieść rękę, ale kable i igły przypominały mi, że moje ciało nie należy już wyłącznie do mnie. Każdy ruch był delikatny, powolny, jakbym odzyskiwała jakąś utraconą część siebie. Nie miałam odwagi zapytać, co stało się po ataku, ani kto mnie tu przywiózł. Wiedziałam jednak jedno: moi rodzice nie stali przy moim łóżku. Gdyby zależało to od nich, pewnie nawet nie sprawdziliby, czy żyję. Lekarz, który wszedł później, mówił, ale ja nie słuchałam. Jego słowa były jak strzępy papieru unoszone przez wiatr, uderzające o mnie bez sensu. Słyszałam ciężkie obrażenia, szczęście, że przeżyła, procedury, ale mój umysł wracał do momentu, w którym krew zaczęła wypływać z mojego ciała jak coś, co nie chciało już do niego należeć. Wracałam do zapachu żelaza, do chłodu podłogi, do świstu, który brzmiał gdzieś w głowie, jak ostrze przecinające powietrze. Najdziwniejsze było to, że nikt nie próbował mnie przesłuchać. Żadnych policjantów, żadnych pytań, żadnych raportów. Jakby ta noc była tajemnicą, której nikt nie chciał dotykać. To milczenie było jeszcze bardziej niepokojące niż ból. I wtedy zrozumiałam, ktoś musiał zadbać o to, by y prawda nie wyszła na światło dzienne. Ktoś, kto miał władzę, wpływy lub bardzo silną motywację, żeby zatuszować rodzinny skandal. Leżałam tam przez trzy dni, obserwując świat zza szyb i zasłon. Pielęgniarki patrzyły na mnie z czymś pomiędzy współczuciem a ostrożnością, ale żadna nie odezwała się do mnie więcej niż była zmuszona. Jakby wokół mnie było coś, czego się bały. W tamtych dniach zaczęłam zauważać znaki, które wcześniej uznałabym za przypadek. Urywane rozmowy za drzwiami, wymiana spojrzeń, szybkie kroki, gdy przechodziłam obok. Miałam wrażenie, że w tym szpitalu byłam kimś w rodzaju problemu, który lepiej byłoby odsunąć na bok. Pewnego ranka drzwi otworzyły się gwałtowniej niż zwykle. Przez sekundę myślałam, że zobaczę tam mojego ojca, stojącego w progu z tą samą obojętnością, którą nosił przez całe życie. Ale zamiast niego pojawiła się kobieta, którą zobaczyłam po raz pierwszy.
Miała w sobie jednocześnie surowość i spokój. Jej krok był pewny, świadomy, jakby przyszła tu nie z obowiązku, ale z potrzeby. Usiadła obok mojego łóżka, nie przedstawiła się, nie zapytała o nic. Popatrzyła na mnie i widziałam w jej oczach coś, co pierwszy raz od dawna przypominało prawdę. Powiedziała tylko jedno zdanie, cicho, tak że mogłoby zniknąć, gdyby nie to, jak głęboko zapadło we mnie. To nie była pierwsza próba. Te słowa przeszły przeze mnie jak drugi cios, ciemniejszy, głębszy, bardziej osobisty niż ten fizyczny. Nie wiedziałam, czy mówiła o moim bracie, czy o czymś więcej. Ale w jej spojrzeniu była pewność, jakby znała historię mojego życia lepiej niż ja sama. Nie zdążyłam nic zapytać. Kobieta zniknęła tak szybko, jak się pojawiła. Przez chwilę myślałam, że ją sobie wyobraziłam, że to halucynacja spowodowana lekami. Ale na stoliku obok łóżka znalazłam złożoną kartkę. Żadnych nazwisk. Żadnych wyjaśnień. Tylko jedno zdanie, to samo, które wypowiedziała. Jakby chciała upewnić mnie, że nie przyśniła mi się. Tamtego dnia poczułam, że coś we mnie zaczyna się budzić. Coś, co wcześniej było uśpione, stłumione przez lata milczenia. Spojrzałam na swoje odbicie w szybie i pierwszy raz zobaczyłam kogoś, kto ma prawo być wściekły, nie tylko przestraszony. Kogoś, kto jest ruchem w historii, którą zawsze próbowano zatrzymać. Po południu dostałam dokumenty wypisowe. Zbyt szybko, podejrzanie szybko. Zalecenia, monitorowanie, odpoczynek. Żadne z tych słów nie miało znaczenia. Jedyne, co liczyło się teraz, to to, że wracałam do domu, w którym niemal umarłam. Do miejsca, gdzie prawda była zakopywana tak głęboko, że nikt nie spodziewałby się, że kiedykolwiek wypłynie. Ale ja wracałam już jako ktoś inny. Nie wiedziałam jeszcze, że ten powrót będzie początkiem łańcucha zdarzeń, które doprowadzą mnie aż do sali sądowej. Że każdy krok, każdy oddech i każdy szczegół tej historii zacznie układać się w obraz, którego nie sposób będzie zignorować. Że ten sam dom, który omal mnie nie zabił, stanie się miejscem, gdzie znajdę pierwsze ślady prawdy. I że ta prawda była większa, starsza i bardziej przerażająca, niż mogłabym sobie wyobrazić. Kiedy wróciłam do domu, miałam wrażenie, że ściany patrzą na mnie dłużej niż powinny. Było jeszcze ciemno, chociaż zegar wskazywał wczesne popołudnie. Niebo w dziwny sposób przysłaniały chmury, jakby cała okolica wiedziała, że wracam nie jako córka, ale jako intruska. Dom stał dokładnie tam, gdzie zawsze, niewzruszony, ciężki, zbyt cichy, ale ja czułam, że coś się w nim zmieniło. Może to ja się zmieniłam.
Może to świat przestał być tłem, a stał się ostrzeżeniem. Drzwi wejściowe skrzypnęły, jakby protestowały przeciwko mojemu powrotowi. Przez moment zatrzymałam dłoń na kłamce, czując, jak dreszcz przebiega mi po plecach. W szpitalu czułam strach, ale tutaj strach był innego rodzaju, gęsty, lepiący się do skóry, przypominający o wszystkim, co przeżyłam między tymi ścianami. Wzięłam głęboki oddech i weszłam. W środku pachniało jakimś detergentem, którego wcześniej nie używaliśmy. Zbyt intensywnym, zbyt chemicznym, jakby ktoś próbował ukryć zapach czegoś innego. Na chwilę zamknęłam oczy, próbując sobie przypomnieć, jak pachniał dom przed atakiem, kurzem, starym drewnem, zwyczajnością. Teraz miał w sobie coś obcego, niemal teatralnego, jakby ktoś próbował stworzyć iluzję normalności. Nie usłyszałam żadnego powitania. Żadnych kroków, żadnych głosów, żadnego pośpiechu. To milczenie było cięższe niż krzyk. Poczułam w sobie mieszankę gniewu i ulgi. Ulgi, że nie muszę widzieć ich twarzy, i gniewu, że wciąż uciekają przed odpowiedzialnością. Weszłam głębiej, kierując się do swojego pokoju. Gdy otworzyłam drzwi, serce ścisnęło mi się, jakby ktoś je nagle chwycił. Mój pokój był posprzątany. Za bardzo. Łóżko idealnie zaścielone, biurko puste, wszystkie książki ustawione równo jak w sklepie. Każdy przedmiot wyglądał na ułożony przez kogoś, kto nigdy wcześniej tu nie był. Jakby ktoś próbował wymazać ślady mojej obecności, a jednocześnie pozostawić pokój w stanie gotowym do inspekcji. To nie było sprzątanie. To było przygotowanie. Usiadłam na łóżku, czując sztywność materiału, jakby było świeżo wyprane. Zauważyłam ślad na podłodze, prawie niewidoczny, ale ja wiedziałam, co oznacza. Krew trudno zmyć, nawet jeśli się bardzo stara. A ja pamiętałam dokładnie, gdzie upadłam tamtej nocy. To miejsce było tuż obok szafy. Podeszłam i dotknęłam chłodnej powierzchni drewna, jakby w niej nadal była zapisana prawda. Otworzyłam drzwi szafy i serce zabiło mi szybciej. Na górnej półce leżał mały, zniszczony zeszyt, którego wcześniej tam nie było. Miał ciemną, poplamioną okładkę, jakby ktoś trzymał go w brudnych dłoniach. Drżałam, zanim jeszcze go otworzyłam. W środku nie było słów. Były tylko rysunki. Dziesiątki, setki rysunków. Niektóre zamarzane, inne narysowane mocno, jakby ktoś wbijał ołówek w papier. Postacie bez twarzy, domy bez okien, cienie na ścianach. A wśród nich sylwetka, którą rozpoznałabym wszędzie. Sylwetka dziewczyny. Zbyt drobna, zbyt samotna i zawsze z raną na boku. To byłam ja. Nogi ugięły się pode mną.
Zeszyt musiał należeć do niego, mojego przyrodniego brata. Nigdy nie mówił wiele, ale te rysunki mówiły za niego. Były jak zapis jego obsesji, lęków, czegoś, co rosło w nim latami. A ja byłam w centrum tego wszystkiego. Narysowana raz za razem, jakby powtarzanie mojego obrazu miało go uspokajać. Albo przygotowywać. Kiedy przewracałam kolejne strony, rysunki stawały się coraz ciemniejsze, coraz bardziej chaotyczne. Aż trafiłam na jeden, który sprawił, że zimno przeszło mi przez kręgosłup. To była scena. Pokój. Mój pokój. A ja leżałam na ziemi, dokładnie w miejscu, gdzie później znalazłam ślad krwi. A obok mnie stała sylwetka, wysoka, chuda, trzymająca coś, co przypominało nóż. Strona była podpisana jednym słowem. Jedynym słowem, jakie kiedykolwiek zapisał. Powtórka. Zamknęłam zeszyt tak gwałtownie, że kurz uniósł się w powietrzu. Wiedziałam, że muszę go zabrać. Wiedziałam, że to dowód, nie tylko przeciwko niemu, ale przeciwko całemu domowi, który od lat udawał, że nie widzi problemu. Włożyłam zeszyt do torby, a wtedy usłyszałam dźwięk. Kroki. Powolne, równomierne, jakby ktoś nie próbował się skradać, tylko czekał na odpowiedni moment. Zamarłam, nasłuchując, a mój oddech przyspieszał z każdą sekundą. Kroki były coraz bliżej. Wiedziałam, że jeśli zobaczę ich twarze teraz, nie będę w stanie utrzymać spokoju. Zrobiłam jedyne, co mogłam. Wyszłam przez okno. Drzewo, które rosło tuż obok, ocaliło mnie więcej razy, niż mogłabym policzyć, i teraz po raz kolejny dało mi drogę ucieczki. Zsunęłam się po gałęzi, próbując nie patrzeć w dół, i wylądowałam lekko na ziemi. Zesztywniałam. Za mną, w oknie mojego pokoju, stała sylwetka. Przez ciemność nie widziałam twarzy, ale wiedziałam, że mnie obserwuje. Nie drgnęła, nie odsunęła się. Tylko patrzyła. Nie byłam już pewna, czy to mój ojciec, czy mój brat, czy ktoś, o kim jeszcze nie wiedziałam. Ale wtedy zrozumiałam coś, co zmieniło mój strach w determinację. Oni nie chcieli, żebym wróciła. Chcieli, żebym zniknęła. I nie zamierzałam im tego ułatwić. Kiedy uciekłam spod okna, czułam w ciele ten rodzaj adrenaliny, który przeradza zwykły strach w instynkt przetrwania. Biegłam bez planu, bez kierunku, jedynie z myślą, że muszę oddalić się jak najdalej od domu, który już dawno przestał być domem. Każdy krok rozdzierał ciszę nocy, a każdy oddech palił mi płuca, ale to nie miało znaczenia. Ważne było tylko jedno – nie zatrzymać się, nie obejrzeć, nie poddać temu, co patrzyło na mnie z ciemności. Dopiero kiedy dotarłam do starego magazynu na skraju miasta, pozwoliłam sobie przystanąć. Tamtego miejsca nikt już nie odwiedzał. Beton kruszył się pod stopami, dach miejscami zapadł się, a powietrze pachniało wilgocią i rdzą.
Idealne miejsce, by choć na chwilę zniknąć. Usiadłam na zimnym podłożu, czując drżenie mięśni, jakby każde z nich próbowało wyrzucić ze mnie wspomnienie ostatnich godzin. Sięgnęłam do torby i wyjęłam zeszyt mojego przyrodniego brata. Jego ciężar wydawał się większy, niż powinien. Otworzyłam go ponownie, tym razem powoli, patrząc na każdy szczegół rysunków z dystansem osoby, która wie, że patrzy na fragment czyjegoś umysłu, fragment, który nie powinien istnieć. Zastanawiałam się, jak długo trwała ta obsesja, jak długo rósł w nim ten mrok, jak długo moja rodzina udawała, że niczego nie widzi. Bo przecież musieli widzieć. Te rysunki, te ślady na ścianach, sposób, w jaki jego spojrzenie zmieniało się z roku na rok. Tego nie dało się ignorować. Chyba że ktoś miał interes, żeby to właśnie ignorować. Moje myśli zaczęły biec szybciej niż serce. Przypomniałam sobie wszystkie fragmenty, które kiedyś wydawały mi się drobnostkami, a teraz zaczęły układać się w obraz. Zbyt wiele rozmów, które milkły, kiedy wchodziłam do pokoju. Zbyt wiele spojrzeń wymienianych za moimi plecami. Zbyt wiele momentów, w których czułam się jak obserwatorka we własnym życiu. Jak ktoś, kto ma odegrać rolę, ale nie dostał scenariusza. Wtedy zrozumiałam coś kluczowego. Ta noc nie była przypadkiem. Nie była chwilą szału. Była kulminacją czegoś, co zaczęło się dawno temu. I jeśli miałam przetrwać, musiałam znaleźć początek. Zamknęłam zeszyt i podeszłam do bramy magazynu, żeby się rozejrzeć. Wciąż było ciemno, ale czułam, że czas działa przeciwko mnie. Nie mogłam spędzić tam całej nocy. Musiałam wrócić do miasta, znaleźć miejsce, w którym będę mogła pomyśleć, bez ryzyka, że zostanę złapana. Ruszyłam powoli, idąc w stronę głównej drogi, choć każdy krok zdawał się brzmieć jak ostrzeżenie. Kiedy dotarłam do centrum, świat wyglądał inaczej. Ludzie chodzili szybko, skupieni na swoich sprawach, zupełnie nieświadomi, że gdzieś obok nich ktoś próbuje poskładać we własnej głowie wydarzenia, które prawnie mogłyby zmienić życie wielu osób. Ta zwyczajność bolała. Jakby świat miał czelność istnieć dalej, kiedy mój właśnie upadł. Usiadłam na ławce niedaleko fontanny, wciąż trzymając torbę przy sobie. Wpatrywałam się w wodę, próbując odgonić obrazy, ale one wracały w formie pytań, których nie mogłam zignorować. Zaczynałam czuć, że ta historia miała warstwy, o których jeszcze nie wiedziałam. Warstwy, które tłumaczyły nie tylko zachowanie mojego przyrodniego brata, ale również śmiech moich rodziców tamtej nocy. Śmiech, który wracał do mnie jak echo. Czy to możliwe, że bali się bardziej prawdy niż mojego cierpienia? Czy to możliwe, że cała rodzina była uwikłana w coś, co miało pozostać ukryte? Im bardziej o tym myślałam, tym bardziej czułam, że coś nie pasuje.
Że moje życie było jak puzzle, z których ktoś celowo usuwał najważniejsze elementy. Wtedy przypomniałam sobie jedną rzecz. Coś, co zawsze wydawało mi się dziwne, ale nigdy nie zastanawiałam się głębiej. W piwnicy domu znajdował się pokój, do którego nie miałam wstępu. Mój ojciec zawsze mówił, że to jego miejsce pracy, ale nigdy nie widziałam, by naprawdę tam pracował. Drzwi były zawsze zamknięte. Zawsze pachniało tam wilgocią. A z tyłu głowy miałam wspomnienie, niewyraźne, jakby z lat dzieciństwa, że kiedyś coś tam widziałam. Coś, co mój umysł próbował wymazać. Nagle zrozumiałam, że muszę tam wrócić. Że odpowiedzi, których szukam, są właśnie tam, w miejscu, z którego całe życie mnie wykluczano. Bałam się, ale strach był już moją codziennością. A prawda była jedyną rzeczą, która mogła mnie ocalić. Wstałam i zrobiłam pierwszy krok w stronę domu, którego nie chciałam już nazywać domem. Każdy krok był jak wejście w mgłę, niepewny, ciężki, ale konieczny. Czułam, że idę nie tylko po odpowiedzi, ale po część siebie, którą dawno mi ukradziono. Kiedy dotarłam na ulicę prowadzącą do naszego domu, poczułam chłód silniejszy niż noc. Jakby powietrze ostrzegało mnie, bym zawróciła. Ale wiedziałam, że nie mogę. Nie teraz. Nie po tym wszystkim. Zatrzymałam się naprzeciwko bramy i przez moment stałam bez ruchu, obserwując ciemne okna. Światła były zgaszone. Dom wyglądał spokojnie. Zbyt spokojnie. Weszłam przez boczną furtkę, wiedząc, że jeśli ktoś mnie zauważy, nie będę miała czasu na ucieczkę. Minęłam ogród, mijając miejsca, które kiedyś miały dla mnie znaczenie, a teraz były jedynie tłem do czegoś, co rosło tu latami jak trucizna. Kiedy dotarłam do drzwi prowadzących do piwnicy, moje serce uderzyło tak mocno, że poczułam ból w skroniach. Klamka była zimna. Obróciłam ją powoli. Drzwi się otworzyły. A ja wiedziałam, że za nimi czeka coś, co miało wstrząsnąć nie tylko moim życiem, ale całym procesem, który dopiero miał nadejść. Otworzyłam drzwi piwnicy i poczułam natychmiast ciężar powietrza, jakby każde z moich wspomnień próbowało się tam zatrzymać, nie pozwalając mi wejść. Światło z korytarza padało tylko częściowo, pozostawiając resztę w półmroku. Moje dłonie drżały, ale nie z lęku, z determinacji. Wiedziałam, że to miejsce kryje w sobie prawdę, której nikt nigdy nie chciał zobaczyć. Prawda, którą rodzina starała się zakopać głęboko, teraz czekała na mnie, na moje spojrzenie, na moje świadectwo. Zeszłam po schodach, czując pod stopami chłód kamienia.
Każdy krok odbijał się echem, które brzmiało jak bijące serce domu, serce, które było martwe od lat, ale wciąż próbowało mnie ostrzec. Po chwili zobaczyłam ślady, które wcześniej nie przyciągały mojej uwagi. Małe plamy, rozmazane ślady stóp, jakby ktoś próbował zatuszować swoje działania. Ale nic nie da się całkowicie ukryć. Wszystko zostawia ślad. Nawet najczarniejsze tajemnice. Na końcu piwnicy był stary stół, a na nim pudełko pełne dokumentów, zdjęć i kolejny zeszyt rysunków mojego brata. Zdjęcia przedstawiały momenty, które nigdy nie powinny zostać uwiecznione. Sceny przemocy, przemilczane kłamstwa, ukrywane prawdy. Każde zdjęcie, każdy rysunek, każda notatka była dowodem. Dowodem na to, że moi rodzice, mimo śmiechu i obojętności, byli współwinni. Że chronili jego, chronili siebie, a mnie skazali na milczenie. Przez chwilę patrzyłam na wszystko w milczeniu. Każda kartka, każdy fragment papieru w moich rękach miał swoją wagę. Czułam gniew, ale też dziwną ulgę. Bo teraz mogłam coś zrobić. Mogłam sprawić, by y prawda ujrzała światło dzienne. Wiedziałam, że to nie będzie łatwe, że moja rodzina zrobi wszystko, by mnie uciszyć, ale nic nie mogło już zmienić tego, co się wydarzyło. Powróciłam do mieszkania z dokumentami w torbie, ostrożnie, krok po kroku, jakby każdy krok był wyzwaniem. Wiedziałam, że muszę przygotować się do konfrontacji nie tylko ze swoim przyrodnim bratem, ale z całym systemem, który chronił jego i ich tajemnice. Wiedziałam, że w sądzie będę musiała stać się nie tylko ofiarą, ale świadkiem, detektywem, dowodem i głosem prawdy, której nie dało się już zagłuszyć. Dni, które nastąpiły po powrocie, były nie do opisania. Spotkania z prawnikiem, przygotowywanie dowodów, analiza zdjęć i dokumentów. Wszystko to, co wcześniej wydawało się niemożliwe, teraz stało się moją misją. Każde spojrzenie w lustro przypominało mi, że nie mogę zawieść. Nie mogę pozwolić, by milczenie, które przez lata było moim przekleństwem, trwało dalej. W dniu rozprawy serce biło mi jak młot. Siedziałam na sali, otoczona ludźmi, którzy nie mieli pojęcia o całej historii. Moi rodzice, którzy kiedyś śmiali się ze mnie, teraz patrzyli, jak z każdym dowodem, zdjęciem i zeszytem rysunków, który wyciągałam z torby, prawda wychodzi na jaw. Każde zdjęcie, każdy rysunek, każda notatka miała moc, której nie dało się zatrzymać. Kiedy sędzia odczytywał wyrok, czułam, że czas wstrzymał oddech. Moje ciało drżało, ale w środku czułam spokój. Wyrok był surowy, sprawiedliwy i ostateczny.
Prawda, którą starali się ukryć, ujrzała światło dzienne. Śmiech moich rodziców zniknął z mojej pamięci, zastąpiony przez świadomość, że wreszcie nikt nie może już odebrać mi mojego głosu, mojego prawa do życia i do prawdy. Kiedy opuściłam salę sądową, świat wyglądał inaczej. Nie był już miejscem strachu, lecz miejscem, w którym mogłam wreszcie oddychać. Wiedziałam, że nie mogę cofnąć czasu, nie mogę zmienić przeszłości, ale mogłam decydować o przyszłości. I ta przyszłość była teraz moja. Wiedziałam też, że dom, który tak długo był więzieniem mojej ciszy, nigdy już nie będzie tym samym. Bo prawda, którą wydobyłam, pozostawiła w nim swój ślad. Każda ściana, każdy kąt, każdy cień teraz pamiętały, że nic nie pozostaje zakopane na zawsze. Gdy wychodziłam na zewnątrz, poczułam pierwszy od dawna spokój. Światło słońca padało na moją twarz, a ja wiedziałam, że choć blizny pozostaną, zarówno fizyczne, jak i emocjonalne, teraz należą do mnie. Mogłam je nosić i nie musiałam się już ukrywać. I w tym momencie po raz pierwszy od dawna poczułam, że jestem wolna. Bo czasami, aby prawda zwyciężyła, trzeba pozwolić, by mrok ujawnił swoje wszystkie sekrety. I ja to zrobiłam.